Cześć, witam wszystkich na kanale Zakładamy Ogród. Dzisiaj szesnastego marca, już czas na wysiewanie pomidorów, chociaż kalendarz mówi, że osiemnasty w tym roku będzie lepszy. Ja wiem, że w tygodniu mogę mieć mniej czasu, więc robię to w dniu dzisiejszym, ale jest to faktycznie już po połowie marca. Dość wiecznie, co pewnie będziecie słyszeć na filmiku. Mam przygotowaną już paletkę, w której jest ziemia do wysiewu. Wyznaczyłem sobie generalnie poszczególne już pojemniki. Pojemniki zostały oznaczone. Data, data wysiewu. Uzupełniłem do pełna każdy pojemniczek, po czym podlałem. Ziemia sobie opadła. I teraz dopiero będę wkładał nasionka. Przykryję jeszcze jedną warstwą na górę, ale tą górną warstwę już nie będę podlewał, bo nie chcę, żeby te nasionka gdzieś tam się pochowały, podmyły za głęboko, tylko będę już zraszał w miejscu docelowym, tam gdzie będą pomidorki stały. Przygotowałem dzisiaj sobie do wysiewu takie odmiany pomidorków. Czyli mamy soraję, mamy pomidorki czarny książe, pomidorek adonis, pomidorek, o którym już wcześniej mówiłem, bawole serce. Następny jest pomidorek malinowy oraz saint. Tutaj nie będę za gęsto wysiewał, z tego to względu, że no, nie bardzo mam też na tyle miejsca. Widzimy, że pierwsze, pierwsze pomidorki są opakowane w ten sposób w woreczku ładnie. Jest ich tutaj tyle. Raczej tak maksymalnie po, po te pięć będę wkładał do, do pojemniczka, czyli nie za dużo. Żeby nie było za gęsto, może nawet cztery. Zobaczymy, jak nam tutaj wyjdzie. Tak wyglądają z bliska te nasionka. To pytanie, ile kto tam potrzebuje. Zawsze faktycznie, jeżeli wyjdzie nam troszeczkę więcej, można komuś wydać, ale za gęsto to potem też mają problemy ze wzrostem. Więc ja się staram raczej tutaj po te pięć. O, już nie będę taki.
Wiadomo, że nie wszystko wzejdzie, no ile krzaczków każdy umieści. Ja akurat generalnie maksymalnie będę miał miejsce na yy, jakieś dziesięć krzaczków z każdej odmiany. Niektóre odmiany są to pomidory wysokie, do których będę musiał przygotować nieco już wyższą konstrukcję, a inne standardowe podpórki, więc nie trzeba będzie tutaj szaleć z jakąś dodatkową konstrukcją. No dobrze, mamy tutaj generalnie pierwsze pomidorki już włożone. Nasionek jest na tyle dużo, że spokojnie nam to starczy przy nawet dużym obsadzeniu na, na dwa lata. Są szczelnie zamknięte, fajny woreczek mają. Muszę przyznać, że ten woreczek o tyle jest fajny, że można na strunę zamknąć i z powrotem nie będzie dostępu wilgoci do tych nasionek. Następny pomidorek jest to ten czarny książe. Tutaj akurat nie ma żadnego opakowania. Wysypię nasionka na rękę. Minimalna różnica w kolorze, trochę bardziej białe są. Kształt jak standardowo pomidory. Zapraszam na Facebooku na Zakładamy Ogród do wstawiania zdjęć waszych siewek, jak się mają wasze siewy, kiedy były wysiewane, jak to wygląda, jak tam wasze przepikowane już kwestie. Ja będę dzisiaj dokończał pikowanie pomidorków koktajlowych, ale zaraz faktycznie muszę się tu wziąć za dużo, bo moje kwiatki bardzo mocno już powzrastały. W związku z czym też muszę je przepikować. Na razie mam tylko przepikowane aksamitki. Muszę przyznać, że są w dobrej formie. Przełożyłem je, tak jak mówiłem, do tutaj północnej strony, gdzie jest troszeczkę mniej słońca, więc rozwijają się bardzo fajnie, nie za szybko, idą do góry, temperaturę mają wystarczającą, do, dostęp do światła. Dobrze. Muszę przyznać, że zużyłem całą paczkę. Jeszcze jedna sztuka tutaj się ostała. A nóż widelec będzie to najlepsza sztuka z możliwych. Yy, następny pomidorek jest to pomidorek Adonis. Tutaj też zapakowany w folijkę. Jest tych nasionek dość sporo. Na szczęście sekator pod ręką, można łatwo sobie otworzyć. Nasionka wizualnie jakoś specjalnie się nie wyróżniają. Proszę bardzo, tak wyglądają nasionka. Nie wiem jak u Was wiatry, ale u nas w nocy tak wiało, że prawie spać nie mogliśmy.
To tak samo w zeszłym tygodniu. Co dobre dla ogrodników, jak trochę przewieje, to ta gleba się troszeczkę przewietrzy. Dobra, i tego pomidorka mi całkowicie wystarczy. Resztę schowamy. Proponuję sobie to sprawdzić zawsze, jaki mają termin przy zakupie danych nasionek, jaki mają termin przydatności. Ponieważ jeżeli jest to na jeszcze rok czy dwa, im dłuższe, tym lepiej. Wtedy jakiś szczelny pojemniczek i faktycznie możemy przechowywać je bardzo długo jeszcze. Mamy nasionka na dwa lata. Jeżeli nie, do, nie będzie dostępu wilgoci, to nic nie wpływa na ich jakość. Tu mamy kolejnego pomidorka, czyli tego typu bawole serce. Dość duże, ciężkie pomidorki. Opakowane tutaj w taką metalową torebeczkę. Widać, że nasionka są ładnie przebrane, fajne. Nie wygląda na to, żeby miały zbyt wiele pustostanów, muszę przyznać. No, oczywiście przy tamtych, jak wysypałem, to gdzieniegdzie widziałem, że mogą być nasionka trochę puste. Tutaj widzę, że jest dość pełno. Co warto pamiętać, aby potem po już wysadzeniu, wysianiu zachować odpowiednią wilgotność, ale żeby nie przelać. Jak i trzeba pamiętać o tym, aby miały odpowiednią temperaturę, ale też nie przegrzać roślinek, ponieważ zrobią się nam chudziutkie. I trzeba będzie dużo pracy włożyć w to, żeby z powrotem je zrekonstruować. Dalej mamy pomidor malinowy. Muszę troszeczkę bardziej otworzyć opakowanie, bo nie udało mi się go tutaj za bardzo otworzyć. No, twardy zawodnik. Mam nadzieję, że będzie tak smaczny, jak twarde było jego opakowanie. Malinowego również przewidziałem dwie przegródki, dwa pojemniczki. Też ich mi jeszcze troszeczkę tutaj zostało, więc opakowanie wystarczy ze spokojem na dwa lata, przy nawet dość sporej ilości wysiewanej, bo faktycznie generalnie jak mi zejdzie troszeczkę więcej, to tam widziałem na Facebooku, że niektórzy nie mają czasu. To ja mówię, nie mogę nie mieć, więc na pewno będę mógł jakieś rozsady podarować. Dobrze, jest, już mam ich dość sporo. Resztę wsypiemy do środka. Całość później w szczelnie zamknięty pojemniczek na przyszły rok. Dalej mamy ostatniego pomidorka. Opakowany dalej w środku w takim opakowaniu. Z zewnątrz jest papier, natomiast w środku jest zapewne folia aluminiowa, żeby nie dostawała się wilgoć do środka opakowania. No, muszę przyznać, że wyglądają nasionka na nieźle przebrane. Raczej nie widać, żeby zbyt wiele było pustych. Muszę tutaj powiedzieć, że ładnie wyglądają. Dobrze. Jest już, już ich sporo. Nawet mi się sypnęło troszeczkę więcej nich niż w pozostałych. Ale całkowicie mi to już wystarczy. Sypiemy resztę. Schowamy do opakowania. Co teraz? Teraz, jak już mamy wsadzone nasionka do pojemniczków, delikatnie przykrywamy tą samą ziemią, czyli ziemią do siewek. Każdy pojemniczek. Staramy się, żeby nie było tej ziemi za dużo. Pamiętamy, że nie ma co teraz od góry podlewać bezpośrednio z jakiejś tam koneweczki czy innej, innego większego zbiorniczka. Też fajnie, gdyby nie było grudek, bo jak będą grudki, czy jakieś tam za duże kawałki jakiejś kory, czy czegoś takiego, to wtedy ciężko będzie tym naszym nasionkom wzbić się do góry. O, widzimy? To jest dość duży kawałek. No i byłoby problemowo. Okazuje się, że fajny pomidorek. Wszystko fajnie, pięknie, ale przez jak gdyby za duży kawałek ziemi nie jesteśmy w stanie generalnie, nasze siewki nie są w stanie się podnieść, nie mają na tyle siły. No i trochę nam się zmarnuje, także to warto zawsze zwrócić uwagę przy wkładaniu tego podłoża. Ja uzupełnię teraz już cały pojemnik, czego tu jakoś specjalnie nie muszę pokazywać. W każdym bądź razie na płasko teraz idę. Ziemia jeszcze troszeczkę osiądzie. Zroszę całość faktycznie tutaj jeszcze zraszaczem. Delikatnie, jak już wyłożę w miejsce docelowe. No i będę na bieżąco pokazywał. Zapraszam, tak jak mówiłem, do wstawiania Waszych zdjęć, z Waszych siewek, tego co jak wygląda już u Was na parapetach. Zapraszam do subskrybowania. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.